Siema widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj, jak widzicie, teraz Geometry Dasha 2.2 i robimy The Tower. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić suba i lajka pod tym filmem, a my lecimy.
Okej. Na razie jest... Ej, to nawet nie jest takie łatwe. O nie. W sumie... Wszystkie musimy zebrać coiny. Nie! Checkpoint. Nie, dawno nie grałem w Geometry Dasha. No dobra. Wow! Bum, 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 bum. Dobra. Bum, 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 bum. Co? Nie! W ogóle swoją drogą mega fajny zrobili teraz. Teraz Geometry Dash jest o wiele ciekawszy. Kurde. Nie! Muszę wszystkie coiny zebrać. Taki jest mój cel odcinka jest tak! Czemu tam nie ma przedtem checkpointa? Jest! O mój Boże, to jest ciężkie. A jednak nie. Jest checkpoint. Nareszcie. Pyk, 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 pyk. Nie! Dobra. To trzeba zrobić szybko. Tak. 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 Okej.
Co to już jest? Co jest? Nie mogę się ruszyć. Co to jest? Hm? I see you. Nie, nie widzisz mnie. Jestem ukryty. Co tu się... Co? Ej! Dlaczego to zrobiłeś? Co? Jest! Dobra. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subika i lajka pod tym filmem. A ja was żegnam. Pa, pa.
Zostawcie 6 łapek w górę pod tym filmem, a zrobię kolejny taki odcineczek. Pa, pa!